Witam wszystkich po dłuższej przerwie. To dłuższa była, bo prawie 2 miesiące. Niestety lenistwo i słaba wola odwiodły mnie troszkę od pierwotnego zamiaru odżywiania się tylko i wyłącznie surowym jedzeniem. A wręcz w ogóle popadłem w skrajność i zacząłem jeść prawie same fast foody. A to głównie z lenistwa i z braku czasu na myślenie o jedzeniu, bo to jest łatwo i przyjemnie sobie podjechać autem, kupić co trzeba, zjeść i czuć się sytym długo. Ale zacząłem coraz gorzej się czuć, coraz bardziej senność mnie ogarniała, nawet tak, że w weekend potrafiłem spać cały dzień i mimo to, że wstałem, w dalszym ciągu czułem się wyspany. Więc ta jakość życia zaczęła spadać, no i to mnie skłoniło do tego, żeby jednak wrócić do tego pierwotnego projektu. I zależy mi na tym, żeby jednak się teraz pilnować. Więc jest w tej chwili już środa. Od poniedziałku rano stosuję się do takiej diety właśnie. Już w niedzielę taki miałem rozpęd, ale od poniedziałku już dokładnie zacząłem jeść stricte rzeczy tylko surowe. Chodzi oczywiście o surowe warzywa i owoce. Zauważyłem, że bardzo dobrze i wygodnie mi jest jeść w sposób taki, że robię sobie w pracy szejki. Takie green shake'i, jakie to w necie się często widzi. Czyli biorę sobie blender, o taki. Nie jest to duże naczynie, ale powiedzmy około pół litra ma, nawet mniej, 0,4 jest napisane. I takim jednym, słuchajcie, shake'iem, takim, czyli na przykład dzisiaj zjadłem taki jeden shake. Troszkę liści szpinaku, dwa pomidorki, plasterek cebuli, pieprz i pół banana. Taka mniej więcej proporcja. I do tego do połowy woda. Zmiksowane, muszę Wam powiedzieć, że zupełnie się czuję, jakbym taki naprawdę zjadł dobry posiłek z jakimś mięsem zjadł. W ogóle nie czuć głodu i taka jest satysfakcja. Bardzo, bardzo to jest dziwne, bo wydaje się, że takie rozwodnione, nie dość, że same warzywa, to jeszcze owoce, to jeszcze rozwodnione, to wydaje się, że to powinno mnie zaspokajać, a efekt jest taki właśnie dziwny, że bardzo mi to wystarcza. Więc mam nadzieję, że jeżeli na tym chociażby będę jechał, to jakoś zajadę.
Mam na uwadze oczywiście, żeby jeść również inne rzeczy, jakieś takie orzeszki, różne suszone takie daktyle i tak dalej, żeby to urozmaicać. No, rano na przykład jadłem sobie marchewkę i banana normalnie, nie w sposób szejkowy, tylko taki normalny i tak zacząłem dzień. Od jutra zamierzam jeszcze sobie pić dużo wody, bo szczególnie w początkowej fazie ta zmiana trybu jedzenia zmusi mój organizm do tego, że będę się oczyszczał. Czyli że będę po prostu, mój organizm zacznie tkankę tłuszczową troszkę spalać, a za tym idzie po prostu zaczną toksyny wychodzić z ciała. No i to spowoduje, że trzeba się jeszcze oprócz tego, że się zmieniło jedzenie, trzeba jeszcze będzie się oczyszczać. Najlepszym sposobem jest właśnie picie dużej ilości wody, znaczy to jest jeden ze sposobów, o innych powiem później. Z tego, co w necie wyczaiłem, wyczytałem, czy też obejrzałem, to najprościej jest pić dużą ilość wody w wstaniu zaraz rano. I ten organizm to wykorzystuje właśnie do tego, żeby oczyścić układ pokarmowy. A przez układ pokarmowy wydalane są również toksyny. To jest chyba największy upust wydalania toksyn, jaki istnieje. I w związku z tym zamierzam sobie tak pić. Z odrobiną cytryny lub nie, w zależności od tego, czy będę ją miał, czy nie. No i cóż, za jakiś czas znowu się odezwę, powiem, jak mi idzie, powiem o jakimś aspekcie dalej. No i życzę mi powodzenia, bo dopiero zacząłem, mam nadzieję się trzymać. Miałem już takie pokusy, że chciałem już tam iść albo na kebab, albo na chińczyka, albo na coś tam jeszcze. Dzisiaj nawet w McDonaldzie myślałem, ale nic, trzeba się trzymać. Generalnie staram się po prostu nie być głodny i jeżeli coś tam poczuję, to zaraz sobie coś robię takiego, że zaspokaja mój głód. Na razie.